Jak już wcześniej informowaliśmy, dzisiaj Sąd Rejonowy w Olsztynie na trzy miesiące aresztował Zygmunta D., właściciela schroniska w Radysach, gmina Biała Piska. O tej interwencji głośno jest w całym kraju, interwencji wielu organizacji prozwierzęcych. Dzisiaj chciałbym powiedzieć, że ten areszt był jak gdyby konieczny, dlatego że Zygmunt D. zdaniem prokuratury mógł mataczyć w tym postępowaniu oraz wpływać na świadków. Tajemnica postępowania przygotowawczego została zachowana. Nie możemy nic ujawniać z samego posiedzenia aresztowego, ani z tych danych, które są w postępowaniu przygotowawczym zgromadzone przez policję. Jedno jest pewne, najbliższe miesiące właściciel schroniska spędzi w areszcie tymczasowym tutaj, do którego prowadzą go właśnie policjanci. Po tym posiedzeniu aresztowym Państwo w tej chwili to widzą. Nie wiadomo było do końca, jaka będzie decyzja sądu. Materiały prokuratury rejonowej w Olsztynie były bardzo mocne. W nich była nie tylko opinia lekarsko-weterynaryjna, ale także i wstrząsające zdjęcia z interwencji warunków, których niestety jeszcze Państwo nie widzieli tak naprawdę, bo to, co pokazujemy codziennie, takie migawki, to są zdjęcia bardzo mało drastyczne. Trudno słowami opisać to, co tam się działo. Niestety nie możemy jeszcze tych informacji publikować, ponieważ jeszcze jest, są one objętą są one objęte tajemnicą postępowania przygotowawczego, natomiast wystarczająco przekonały sędziego Sądu Rejonowego w Olsztynie, żeby taki areszt wobec mężczyzny zastosować. Chciałem jeszcze powiedzieć, że jutro pokażemy Państwu już kilka czy kilkanaście psiaków, które zostały odebrane, jak one wyglądają teraz. I wiele psów z tych odebranych jest też w stanie ciężkim w klinikach w Warszawie, w Białymstoku i one są cały czas na intensywnym leczeniu. Jeżeli chodzi o psy, które zostały w schronisku, bo zostało ich no, prawie dwa tysiące, mamy też dobrą informację w tym zakresie. Obecnie trwa identyfikacja tych zwierząt i dokładne, dokładne spisywanie list, porównywanie zdjęć, sczytywanie chipów, porównywanie tego z tymi numerami, które wysyłają nam gminy, które mają też wolontariusze. Ta lista powinna być gotowa za około tydzień, półtora i wtedy będzie możliwa adopcja tych zwierząt. Tak, będzie możliwa adopcja w tym schronisku. Obiecuję Państwu, że nie pozostanie ani jedno zwierzę tak naprawdę. W ciągu kilku miesięcy mamy szansę pomóc tym zwierzętom i one będą sukcesywnie to miejsce opuszczały, obojętnie czy pozostałe osoby, które tam zarządzają, na to wyrażą zgodę, czy nie. I ta duża akcja już za tydzień, dwa, to znaczy myślę, że za, w tym czasie, kiedy będzie przygotowany ten spis i on będzie publiczny, bo każdy będzie z tym spisem zwierząt mógł się zapoznać, porównać zdjęcia i wybrać sobie psa do adopcji. Oczywiście każdy z tych domów będzie sprawdzony, to nie jest tak, że wydamy psy w ciemno i organizacje, które biorą udział w tym, w tej interwencji, będą te psy przekazywać do domów tymczasowych na czas trwania postępowania, ale także być może i na stałe, bo to są psy bezdomne. Być może odbiorą niektóre gminy te psy. Nie jest tak, jak Tutaj niektóre osoby mówią, że jest jakiś termin odbioru tych zwierząt, nie wiem, do dziesiątego lipca, do dwudziestego lipca przez gminę. Faktycznie właścicielami tych wszystkich psów są gminy, ale wiadomo, że gminy są patologiczne i tych zwierząt wszystkich nie odbiorą. Stąd apel, który będziemy do Państwa kierować już za tydzień, dwa o adopcję tych wszystkich zwierząt i wielką, masową pomoc dla nich. Będziemy oczywiście pokrywać koszty leczenia, ponieważ uzbieraliśmy dzięki Państwa pomocy bardzo dużą kwotę, ponad miliona złotych. I te środki zostaną przeznaczone na te zwierzęta, jak i na prowadzenie całej sprawy karnej i gromadzenie nowych dowodów, na utrzymanie tych zwierząt i na całą opiekę oraz na transporty. Także bardzo Państwu dziękuję za chęć pomocy i za pomoc realną dla tych zwierząt i mam nadzieję, że będą Państwo jeszcze z nami i będziemy mogli na bieżąco przekazywać co kilka dni nowe informacje w tej sprawie, a mam nadzieję, że będą to już same pozytywne informacje.